Cześć i witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ghost, a to jest pierwszy odcinek Minecraft na modach. W dzisiejszym pierwszym odcinku chciałbym wam zaprezentować moją ulubioną modyfikację, dzięki której w rozgrywce pojawia nam się aż 60 nowych biomów. Po pierwsze, mod dodaje nam zupełnie nowe klocki, przedmioty, co widzimy na pierwszej ilustracji. Tutaj zaś dodany został czerwony klocek, budujący góry, dzięki czemu nasze góry nie są już zwykłymi górami. Bordowe drzewa, takie jak tutaj, nadają grze kolorów, dzięki czemu wędrówka jest przyjemniejsza. Dodane zostały również bagna, nowe pustynie oraz oazy, co widzimy w tym przypadku, oraz wiele, wiele więcej innych biomów. Instalacja tego moda nie jest wcale taka trudna. Po pierwsze, należy wejść na stronę podaną w opisie i pobrać dany plik. Wejść w folder %appdata%, następnie minecraft.bin i minecraft.jar. Odpalając go WinRarem, tak. Plik z moda przeciągamy do naszego jara, możemy się już cieszyć naszym modem. To by było na tyle w tym odcinku. Ja żegnam się z wami bardzo serdecznie i do zobaczenia. A teraz lecą sobie nasze zdjęcia z tego moda.